Witam wszystkich. Nazywam się Marek Kotas, jestem technikiem firmy OTTIMO. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać kolejny produkt, który mam nadzieję, że również Wam się spodoba. Jest to produkt, który nazywa się w naszej firmie Epoxy Stick. Jest to masa na bazie żywicy epoksydowej. Jest to produkt, który, słuchajcie, będę Wam dzisiaj prezentował, troszeczkę Wam o nim opowiem i chcę, żebyście się troszeczkę z nim zapoznali. Słuchajcie, wprowadzając ten produkt, zastanawiałem się do sprzedaży, komu tak de facto ten produkt będzie dedykowany. Czy on bardziej będzie dedykowany do przemysłu, czy być może dla instalatorów, dla może grup montażowo-serwisowych, a być może każdy z nas powinien go mieć w swoim domu. I powiem Wam szczerze, że w ramach tutaj przeprowadzonych testów i opinii naszych klientów stwierdzam, że jest to produkt, który powinien mieć każdy. Już Wam powiem dlaczego. Dlatego, że znajduje on zarówno zastosowanie bezpośrednio w przemyśle, może być stosowany w branży budowlanej, w branży hydraulicznej, elektrycznej, motoryzacyjnej, może być stosowany przez różnego rodzaju instalatorów, serwisantów, jak również myślę, że każdemu z nas również w domu, w takich codziennych pracach remontowych również się przyda. Słuchajcie, jest to produkt, który służy jako wypełniacz, ale również jako uszczelniacz. Za chwilkę też Wam opiszę mniej więcej charakterystykę tego produktu. Powiem Wam jeszcze, że być może ktoś z Was kojarzy coś podobnego na rynku. Ktoś już gdzieś tam pewnie takie pytanie się pojawi, stwierdzi, że taka masa jest na rynku i tutaj się zgodzę. Faktycznie jest podobny produkt, który ma podobne właściwości, podobne zastosowanie, ale jest to produkt dedykowany tylko i wyłącznie w jednej formule do wszystkich materiałów. W przeciwieństwie do tego, o którym teraz powiedziałem, nasz produkt jest dedykowany bezpośrednio do każdego materiału indywidualnie. I w naszej ofercie znajdziecie taki wypełniacz zarówno do elementu naprawy plastiku, do naprawy elementów drewna, do naprawy elementów betonowych, aluminiowych, wykonanych ze stali, wykonanych z miedzi, jak również jest element, który nazywa się tutaj woda. Jest to specjalny wypełniacz, którym można pracować bezpośrednio wszelkiego rodzaju napraw zbiorników z cieczą, z paliwami w chłodnicach, ma zastosowanie również i tutaj można nim pracować zarówno na sucho, zarówno jak i mokro, bezpośrednio również z kontaktu z wodą można go stosować. Tak to mniej więcej wygląda, jeśli chodzi o ten produkt. Słuchajcie, produkt jest spakowany w takie drobne pudełka. Ja go pozwolę sobie otworzyć. Zobaczcie. Jest to taka sztabka, batonik o długości 9 cm, przekrój 22 mm, waży około 60 gram. Jest to produkt, który, słuchajcie, no na pewno starczy Wam na dosyć duży okres naprawczy. Można wykonać nim śmiało wiele, wiele napraw. Zobaczcie, tutaj mamy charakterystyczne dwie naklejki z jednej i z drugiej strony.
Ja pozwolę sobie jedną z nich otworzyć. I tutaj widzimy, zobaczcie, że to jest utwardzacz i wypełniacz w jednym. I te dwa produkty nie zaczną nam reagować, dopóki my ich ze sobą nie wymieszamy. Także wówczas zachodzi reakcja chemiczna, która powoduje utwardzanie się tego materiału. Tak to mniej więcej wygląda ten produkt. Od razu Wam powiem też pytanie, które być może się za chwilkę pojawi. Jest to pytanie dotyczące okresu przechowywania. Producent daje 2 lata gwarancji na ten produkt. Nawet jeśli go tutaj sobie troszeczkę odetniemy i użyjemy, również po kilku miesiącach będzie zdatny do użycia. Ewentualnie, gdyby była taka potrzeba, można delikatnie troszeczkę materiału odciąć i pracować kolejną warstwą, która na pewno będzie się nadawała do użytku. Producent również twierdzi, że jeśli jest odpowiednio ta masa przechowywana w odpowiedniej temperaturze około 20 stopni, zdecydowanie powinien ten produkt wytrzymać dłuższy okres ważności i może być przydatny zdecydowanie dłużej. Tak to mniej więcej wygląda. Zobaczcie teraz tutaj, pojawiła się również już w naszej firmie opracowana ulotka na temat tego produktu, która bardzo fajnie opisuje charakterystykę tego produktu i jego zastosowanie. Takie ulotki są już również u nas dostępne. Jeśli będzie ktoś chciał się z nią zapoznać, proszę o informację, prześlemy ją, nie ma żadnego kłopotu. I tutaj zobaczcie, mamy wykonanych również kilka przykładowych napraw. Pokazane, jak można naprawić między innymi, słuchajcie, rurkę miedzianą, która bardzo często gdzieś tam próbuje się nam rozszczelnić i żeby nie wołać szybko instalatora, żeby mieć ten czas na naprawę tego typu uszkodzenia, możemy szybciutko w ten sposób taką naprawę wykonać. Różnego rodzaju, tak jak powiedziałem, zbiorniki wodne, czyli wszelkiego rodzaju wycieki, przecieki, żeby nie robić tak zwanych postojów często w maszynach, które wymagają wyłączenia i jakichś tam kosztów eksploatacyjnych i remontowych, wówczas możemy również szybciutko w ten sposób rozwiązać problem. Kolejne naprawy dotyczące napraw, tak jak wspominałem wcześniej, do elementów w betonie, różnego rodzaju kołki, śruby, które tutaj mają problem z mocowaniem, również możemy wykorzystać. Również naprawy, zobaczcie, tutaj mamy element naprawy drewna, rekonstrukcji krawędzi, wyłamanych elementów, różnego rodzaju tego typu uszkodzeń, również jak najbardziej ten produkt może być zastosowany. Tutaj mamy naprawę wykonaną również dotyczącą stali, aluminium. Do tego typu napraw jak najbardziej też tą dedykowaną masę można tutaj użyć. Słuchajcie, tutaj mamy bardzo fajną, taką krótką charakterystykę tego produktu, taką tabelkę. Słuchajcie, tu znajdziemy podstawowe informacje na temat tego produktu. Ja tylko szczegółowo wskażę na tylko dwa wybrane, bo tutaj oprócz informacji na temat gęstości, kurczliwości, twardości i wielu innych takich ważnych informacji które znajdziecie. Zwróciłbym uwagę na te najważniejsze, czyli czas otwarcia, czas zamknięcia. Słuchajcie, czas otwarcia to jest ten czas, który mamy tutaj, ten moment na przygotowanie sobie, rozrobienie tej masy. I od razu Wam powiem, że najkrótszy czas otwarcia mają elementy dotyczące miedzi, stali, aluminium. Jeśli chodzi o najdłuższy czas otwarcia, to występują głównie w plastiku i w elemencie plastiku, wody i drewna. Również czas zamknięcia, ten czas wstępnej obróbki, kiedy możemy tutaj rozpocząć obrabianie tego produktu, to słuchajcie, ten czas również w przypadku tych pierwszych materiałów, miedź, aluminium, stal, beton jest dosyć szybki, bo to jest już czas około kilkudziesięciu minut. Plastik, drewno zalecamy 2-3 godzinki. Pełna twardość, każdy z tych produktów to jest 24 godziny, to jest już taka pełna odporność mechaniczna i termiczna. Słuchajcie, produkt wytrzymuje warunki minus 30 plus 130 stopni. Zalecamy nim pracować w temperaturze powyżej 8 stopni. Jest to reakcja chemiczna, może być stosowana w niższych temperaturach, ale musimy się z tym liczyć, że ten czas wiązania będzie troszeczkę dłuższy. Tak to mniej więcej wygląda. Słuchajcie, na temat samej aplikacji. To jest bardzo prosty system. Nie wymaga od Was żadnych skomplikowanych narzędzi, żadnej specjalnej technologii. Zobaczcie, tutaj ulotka też bardzo precyzyjnie to nam opisuje. Wystarczy dosłownie wyciągnąć sobie taki batonik, nożykiem do tapet uciąć kawałek, tyle ile mniej więcej szacujemy, że będziemy potrzebować materiału do naprawy uszkodzenia. Co jest jeszcze ważne, zalecamy użycie rękawiczek jednorazowych i wówczas zaczynamy rozgniatać w miejscu, pracować tą masą, ugniatać ją. Dokładnie musimy wymieszać utwardzacz z wypełniaczem. Jeśli po kilku sekundach stwierdzimy, że mamy jednolity kolor, że materiał jest dobrze wymieszany, wówczas dokonujemy aplikacji. Po zakończonej pracy zalecam zamknięcie szczelnie produktu, włożenie do pudełka i można go przechowywać do następnego razu. Słuchajcie, jak aplikujemy ten produkt? Takie pytanie też się może tutaj, słuchajcie, z Waszej strony zdarzyć. Od razu Wam powiem, jeśli chodzi o naprawę typowo związaną z uszczelnieniem pęknięcia, uszczelnieniem jakichś właśnie wycieków, wady i nie musi to być naprawa estetyczna, naklejamy ją w ten sposób jak na tym elemencie. Tu Wam pokażę. Ja to nazywam często efekt naklejonej gumy balonowej, czyli po dokładnym wymieszaniu nakładam i rozcieram, rozprowadzam tą masę. Dodatkowo podpowiem Wam fajny trik. Można sobie delikatnie zwilżyć palce wodą i ułatwia to jeszcze ładniejsze modelowanie, rozciąganie tego materiału i wyprofilowanie. Więc tak jak mówię, jeśli nam zależy tylko i wyłącznie na uszczelnieniu, na zablokowaniu jakiegoś wycieku, nakładamy z nadatkiem, z nadmiarem, zostawiamy do wyschnięcia Tak mniej więcej kończy się nasza naprawa. Jeśli jednak zależy nam na wykonaniu naprawy estetycznej, taka, która ma być wykonana, już tak powiem, już do klienta, ma być to na ładnie, na gotowo, łącznie później z efektem wykończenia typu malowanie, to tutaj zobaczcie, jak mniej więcej przykładowe naprawy powinny wyglądać. Tutaj Wam chcę pokazać kilka takich napraw. Pierwszą z nich zacznijmy od elementu właśnie ramiaka tutaj okiennego. Uszkodzenie dosyć duże, bardzo często jakiś ślad po włamaniu, czy element mocno zniszczony tego typu. Zobaczcie, masa nałożona, utwardzona, a później dalsza obróbka. No i oczywiście efekt końcowy po wyszlifowaniu, efekt malowania. Tutaj zobaczcie, widzimy, że w środku masa została również odpowiednio wyprofilowana i zabezpieczona. Słuchajcie, obróbka tej masy oczywiście po pełnym utwardzeniu tylko i wyłącznie mechanicznie. Jeśli chodzi o elementy surowe, czyli będziemy to obrabiać tak jak tutaj, w tym przypadku zobaczcie na krawędzi, uszkodzenie, wyrwanie, nałożenie i tutaj obróbka, idealna rekonstrukcja krawędzi, idealna powierzchnia, gotowa do dalszej naprawy. To tutaj słuchajcie, jak najbardziej szlifowanie mechaniczne, szlifierka oscylacyjna, taśmowa bez problemu. Natomiast jeśli chodzi o obróbkę na materiałach gotowych, tak jak tutaj w przypadku tego ramiaka, czy tutaj elementów aluminium, czy tworzyw, to tutaj zalecam skorzystania z naszej oferty środków do obrabiania tego typu materiałów. W naszej ofercie od OTTIMO Systems znajdziecie takie produkty, które pozwolą nam obrobić tą masę, nie niszcząc, nie rysując, nie uszkadzając powierzchni dookoła. Takie produkty również w swojej ofercie mamy. Jak ktoś będzie miał dodatkowe pytania, proszę o kontakt. Kolejna taka naprawa, zobaczcie tutaj, element tworzywa PCV okna. Mamy niepotrzebnie nawiercony omyłkowo otwór, prawda, tutaj z tej strony. I tutaj mamy zalepione miejsce naprawy. I tutaj proszę zobaczyć, już gotowa naprawa. W środku widzimy również w komorze ślad zabezpieczenia. Tak samo odpowiednio materiał po utwardzeniu wyszlifowany, obrobiony i oczywiście delikatnie pomalowany, żeby wyrównać różnice kolorystyczne. Kolejna naprawa dotycząca profilu aluminiowego. Proszę zobaczyć również przelotowe uszkodzenie, otwór, wypełnienie, utwardzona masa i tutaj mamy również, proszę zobaczyć, efekt naprawy widoczny, w środku zalepione. I tutaj dalsza rekonstrukcja, czyli po obrobieniu odtwarzamy strukturę na tym elemencie, nakładamy lakier powłokowy w kolorze malowanym, tak jak tutaj RAL 7016 plus lakier z efektem perły, który całkowicie nam odtwarza jakby taki tutaj obraz, jaki jest na elemencie. Także zobaczcie, naprawa wykonana, praktycznie ktoś, kto nie widział, ma jej nie znaleźć.